Ciekawe, co mnie dziś czeka?
Piękno wymaga czasu i wysiłku, ale jestem na to gotowa. Kolejny ciężki dzień. O! Zawsze to samo, ale ze mnie fajtłapa. Nic mi nie wychodzi. Lepiej siedźcie cicho, to nie jest śmieszne. Mary!
Ej, czekaj na mnie! Wiem, co zrobić! No, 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 dajcie mi chwilę. Voila! Sam wspaniały jest gotów!
Ha, sprawdźmy, co mam w torebce. O, flamaster, super! Wiem, co z nim zrobić. Najpierw usunę obudowę. Już! Tego nam trzeba. Teraz pora na czary. Hop, barwnik trafił do miski. Teraz wezmę krem, tylko odrobinę. Wymieszamy wszystko, tworząc jednolitą masę. Ale to nie wystarczy. O to chodziło. A gdzie rękawiczki? Nie chcę brudnych, odbarwionych dłoni. E, nie wiem, czy to dobry pomysł. To dla mnie nowość. Nie martw się, sami i ja jesteśmy gotowi. Wszystko będzie dobrze.
A teraz to wysuszymy i zdejmijmy folię.
Spójrzmy, jak wyszło. Wow, patrz jak fajnie.
Rety kotlety! Jeszcze lepiej niż myślałem!
Ostatni szczegół. Spójrz, jak wyglądasz. Wow, nie spodziewałam się tego. A jeśli zrobię tak? Może tak jest lepiej. E, nie wiem. Spokojnie, masz świetną fryzurę. Ładnie wyglądasz. Tak się cieszę. Dziękuję bardzo. O, jeszcze przydałby ci się śnieżno-biały uśmiech. Gdzieś to miałam woskowany papier. Nałożę na niego pastę do zębów i jeszcze jeden składnik. To specjalna mikstura wybielająca zęby. Dodajmy odrobinę sody oczyszczonej. Ach, ubrudzę sobie ręce. Proszę, nałóż to na zęby. E, na pewno? Okej. E, dobrze to robię? Tak, nic nie mów.
Nie zapomnijmy o dolnej szczęce.
Dolnej szczęce. Świetnie sobie radzisz. Wierz mi, będziesz zadowolona. Poczekaj chwilę.
O, o, dobrze. Teraz dolne.
A teraz wyjmij. No już, uśmiechnij się.
I co, działa?
Świetnie! Wyglądasz jak gwiazda Hollywood.
Muszę to zobaczyć! Nie chcę tego przegapić!
Wróciłyśmy. Popatrzcie, to was zachwyci. <laughs> Jestem taka ładna. Gdzie mój książę? Udało się, dziękuję. Już się ze mnie nie śmieją.
Jak wam się to podoba? Mi bardzo!
O, chyba ich zaskoczyła. <laughs>
Dobrze, teraz kończę warkoczyk i będę gotowa na przyjęcie.
Ej, pokaż, jak ci wyszło.
Sammy, odsuń się, zahaczysz o moją... O nie, moja bransoletka!
Rozejm, rozejm! To było niechcący! Przepraszam.
Co tu się dzieje? Gotowa na imprezę? Rozerwała mi się piękna bransoletka. Nie martw się, mam świetny pomysł. Sammy, daj mi kosmetyczkę.
Proszę, wiem, co robić.
Wykorzystamy tę bransoletkę na twoją korzyść. Potrzebujemy wsuwek. Tam, pamiętasz dziewczynę z koralikami na warkoczach? Jasne, mówiłam, że też takie chcę. Teraz to możliwe. Najpierw wsuwka. Muszę uważać na koraliki, żeby nie spadły. To działa, jak u dziewczyny w filmie. Hurra, co za piękna fryzura.
A teraz ja, artysta Sam, uwiecznię twą urodę. Tak, jestem genialny.
Świetnie ci idzie, ale musisz się uczesać. Jesteś potargana.
Ej, lepiej uważaj! Czekaj!
Uczeszmy to. O! Wybacz, uczesałam cię pędzlem z farbą. O, na fetę chciałam ładnie wyglądać. Bez paniki, zrobimy fajną ozdobę na włosy. Najpierw weźmy żel do włosów. To będzie baza. Dodajmy do niego brokatu, żeby błyszczał. Dokładnie wymieszam. Jeden kolor nie wystarczy. Dodamy jeszcze parę. Doskonale! Teraz nałożymy miksturę na włosy. Zacznijmy od małej ilości. O tak. Zobaczymy, jak będzie wyglądać. Tyle wystarczy. Możesz spojrzeć w lustro. Wow, ale pięknie wygląda. Nie wiedziałam, że tak się da. Tak, już prawie gotowe. Zostało trochę dla Sama. <laughs>
O nie, nie maluj mnie! Jestem idealny!
Nieważne, poradzą sobie. Wyglądam świetnie. Na pewno muszę wziąć torbę na przyjęcie?
Może weź plecak?
Świetny pomysł. Proszę bardzo. O, bardzo wygodny. Można zabrać mnóstwo rzeczy. Nie, to się nie nadaje. Nic nie pasuje. Może nie pójdę?
Chyba znalazłem świetną opcję.
O, podoba mi się. Chyba będzie pasować. Przymierz to. Ale jak mam to nosić? Nie wiem.
Spójrz na mnie, wyjaśnię ci. Zawieś ją na szyi z przodu.
Ale to niewygodne.
Tak, tak, teraz przełóż pasek nad obiema rękami i zarzuć torbę na plecy.
Jak plecak, super! Uuu, świetny na imprezę. Wezmę tylko swoją szminkę. Jak mam ją schować? Zaraz czekaj, nie rób tego, chodź! Zróbmy to inaczej. Zawsze będziesz miała balsam do ust. Weź kawałek szminki i roztop ją ciepłem dłoni. <laughs> Teraz weź pojemniczek na balsam do ust. Dodaj jeszcze jeden ważny składnik. Wazelinę. Będzie mieć dobrą konsystencję. Dobrze wymieszaj i masz świetny balsam. Teraz weźmiemy telefon w etui. Zawsze jest pod ręką. Przykleimy pojemnik klejem na gorąco. Dzięki temu go nie zgubisz. I wszystko gotowe. O co chodzi? Co z tym zrobić? O, patrz! Nałóż odrobinę. Będziesz mieć piękne, nawilżone usta. Dobra, świetnie! Mam tak zrobić? Teraz mogę iść na imprezę. Stój! Pójdziesz tak ubrana? O nie! Musimy ci zrobić piękny strój z białej koszulki. Patrz i ucz się. Weź widelec i zwiń mocno koszulkę. Teraz zabezpiecz ją gumkami, żeby się nie rozwinęła. Trzeba ją solidnie zmoczyć wodą. Tyle wystarczy. Przydadzą nam się różne barwniki. Dobrze, że mam zapas. Przydatna rzecz. <laughs> Wysuszymy koszulkę. Spójrzmy, co nam wyszło. Wow, co ty na to? Super, coś pięknego. Nigdy nie miałam czegoś tak fajnego. Bardzo mi się podoba, dziękuję.
Ej, a mi nie podziękujesz? Też ci pomagałem.
Jasne, Sammy, nie zapomniałam o tobie. Dzięki. Pora na imprezę? Wszystkich tam zachwycisz.
Uuu, nie mogę się doczekać reakcji. <laughs>
Udało się! Wszyscy patrzą na mnie inaczej. Nie spodziewałam się tego. Uważajmy, gdzie stąpamy.
Wyglądasz pięknie.
Nie, bądź z siebie dumna. Każdy tak uważa.
Podobała wam się metamorfoza? To dajcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał. Pa, pa!